Chciałam najpierw panu y, pogratulować, że tylko dwadzieścia lat mieszka pan przy nieutwardzonej ulicy. Bo ja ponad pięćdziesiąt, a moja matka ponad osiemdziesiąt. Świetlana perspektywa przed panem prezydentem w takim razie. Widzę dużą niekonsekwencję w tym, co pan mówi. Bo z jednej strony mówi pan, że główne ciągi komunikacyjne, żebyśmy nie stali w korkach. Dla nas, dla tej dzielnicy głównym ciągiem komunikacyjnym jest ulica Nakielska. Pan nie przewiduje przebudowy tej ulicy, więc pytam, gdzie tutaj jest logika w, w tym, co pan mówi, ale to nie koniec. Następna niekonsekwencja polega na zwalnianiu nauczycieli, bo zyska pan pieniądze do budżetu. Sam pan mówi, że odpis z podatku ze Skarbu Państwa trafia do budżetu miasta. Zwolni pan nauczycieli, oni będą bezrobotni, nie płacą podatku, w związku z tym wpływy z budżetu do kasy miejskiej są mniejsze. Zaznaczam, nie jestem nauczycielem opłacanym z Urzędu Miasta, jestem nauczycielem akademickim, więc zupełnie inna bajka.
Ale nie z ekonomii.
Więc to jest jednorazowy zysk, który pan będzie miał, te ileś tam milionów, prawda? Jednocześnie nie będzie to taki zysk, jakiego pan oczekuje, bo będą mniejsze wpływy z budżetu państwa, więc jest pewna duża niekonsekwencja. Poza tym chciałam powiedzieć, że wpływy do miasta to są również podatki i my te podatki płacimy i na pewno nie jesteśmy obywatelami drugiej kategorii. Tu nie chodzi o uliczki małe, osiedlowe, ale proszę zobaczyć, jaką ulicą chodzą w tej dzielnicy dzieci do szkoły. To jest główna ulica, która komunikuje ulicę Nakielską z y, drogą dojazdową do Białych Wód i główna ulica, którą chodzą dzieci do szkoły i jeżdżą ludzie do szkoły. Proszę mi powiedzieć, jaka jest perspektywa?
Co do Nakielskiej. Po to mówiłem o środkach. Po to powiedziałem, że jest dziesięć milionów na inwestycje. Żeby sobie zdać sprawę, ile tak naprawdę jest środków, za które możemy my tu usiąść w piątkę i powiedzieć, co budujemy w mieście. I teraz, jak mamy rachunki już dzisiaj wystawione za tramwaj do Fordonu, przez piętnaście lat będziemy płacić, tak? No, no tak to wygląda. I jeszcze ileś innych inwestycji.
No i za tramwaj do dworca, który kosztował niebotyczne pieniądze.
Nie. No, no okej, no ale już to jest budowane, no i zburzyć tego nie zburzymy. No po prostu tak to wygląda. Więc co do drogi, ja mówię, Nakielska jest ważna. Ja nie mówię, że nie jest ważna. Jest ważna, ale nie ma na nią pieniędzy. Gdyby były, to bym tu przyszedł jak gwiazdor i powiedział, szanowni państwo, od jutra zaczynamy. Ale jak ich nie ma, no jak w domu chce pani kupić Rolls Royce'a, Ale jak nie ma pieniędzy, to pan, pani go nie kupi. No to jest prosta zasada. Ja nie będę drukować pieniędzy, ani kradł. Jak ich nie ma, to mówię, że nie ma. Jak są, to decyduję, na co je wydać. I teraz, i teraz na każdym spotkaniu, na każdym spotkaniu każdy przekonuje, że jego są sprawy najważniejsze. I ja to rozumiem. Wysłucham cierpliwie, muszę usiąść i zważyć i podjąć te decyzje. I ja bym chciał, żebyście mnie Państwo i Pani, może szczególnie, oceniała przez jakość decyzji podejmowanych. Jeżeli podejmujemy decyzję, że na przykład podjęliśmy jakby ekstra dodatkowe, w tym roku podjęliśmy decyzję, tak? Wiedząc, że trasa uniwersytecka kończy się na Wojska Polskiego, mówimy bez sensu. Czemu nie zrobiono od razu pewnego kolejnego etapu? I wzięliśmy, myślę, dwadzieścia pięć trzydzieści milionów, które gdzieś tam się udało wyskrobać. Przedłużamy tą trasę do ulicy Glinki, jeszcze żeby nie stały samochody, bo co z tego, że przejadą pięknym mostem i trasą i staną przed Wojska Polskiego, to musimy przedłużyć ją do Glinki i to jeszcze, tak powiem, górą, a nie dołem. I, i to, to są decyzje, które my podejmujemy, patrząc przez pryzmat natężenia ruchu. I tu jest bardzo duże natężenie. Ale trzeba mieć, żeby ruszyć to zadanie, to zrobienie, nie wiem, pół Nakielskiej, jednej trzeciej Nakielskiej, to jest bez sensu, tak? Bo się korek przeniesie z miejsca, gdzie dzisiaj jest, o pięćset metrów dalej. Jak już zrobić Nakielską, to trzeba zrobić całą, bo wtedy jest, nie ma efektu wąskiego gardła. Co do nauczycieli, to już totalnie się nie zgodzę, bo gdyby iść tym tokiem, to powinniśmy w ratuszu zatrudnić wszystkich bezrobotnych w mieście, żeby wpływało więcej podatków. No bo to jest ten sam tok, ta sama logika, więc z nią się nie zgodzę. Dlaczego? Jeżeli jest nauczycieli za dużo, to po prostu trzeba uczciwie powiedzieć, że jest za dużo. Nauczycieli ubywa w systemie dlaczego? Bo jest mniej dzieci. I jak jest o jedną trzecią mniej dzieci, to potrzeba o jedną trzecią mniej nauczycieli. No nie mówię, że to z roku na rok tak jest, ale przez ostatnie lata tak jest, bo y, dlatego tutaj y, pozwolę sobie już dalej tego wątku nie ciągnąć, ale zapewniam panom, że zgodnie z zasadami ekonomii to działanie jest racjonalne.
Ochrona środowiska. Zbudowano przy ulicy Nakielskiej róg wrocławski, piękny park dla dzieci, ale nie ma monitoringu. Już często były takie sytuacje, że dochodziło częściowo do dewastacji. Nadal prosiliśmy o załatwienie tego, nie ma. Druga sprawa. Kiedyś pilnowano, żeby psy nie załatwiały się i za to były kary. W tej chwili tego nie ma, a mówiąc uczciwie, na odcinku powiedzmy między szkołą fryzjerską a Krzyżówką z Doliną Wrocławską, na stronie parku jest dosłownie sterta odchodów, co nie ma w ogóle jakiegoś odzewu, ale też jest wina ochrony środowiska, bo jeżeli powstał taki piękny park, to powinny zostać pojemniki z, z, z woreczkami, bo tam odpowiednia ilość śmietników jest, to by wystarczało.
I trzecia sprawa, ten pięknie zorganizowany kanał latarny to jest dosłownie wstyd i ruina. Po pierwsze, niezabezpieczone zbocze od strony cmentarza. Jak jest deszcz, dosłownie całe sterty piachu spływają. Tam w tej chwili to jest dosłownie wstyd, bo do pół metra rosną chwasty, bo każdy się boi tego ruszyć. Po, po drugiej stronie, owszem, jest ładnie, no ale niestety jak nie ma deszczu, to to nie rośnie. To trzeba było wtedy już pomyśleć przy takiej inwestycji, że kiedyś były dwa, trzy punkty, gdzie można nawet podlać, a tutaj nie ma nic. I zobaczyć tamto, to dosłownie ruina. A, a tyle pieniędzy się na to wydało.
No, dlaczego nie ma?
Dziękuję.
Nie wiem, bo tego projektu nie tworzyłem, nie podpisywałem, więc trudno mi jest odpowiedzieć. To nie znaczy, że nigdy nie będzie. My współpracujemy w ramach, w ramach zakładania monitoringu z policją, zbieramy znowuż w ramach ograniczonych potrzeb i możliwości, dużych potrzeb albo nieograniczonych, a ograniczonych możliwości, szukamy miejsc, w których zgodnie z danymi policyjnymi, z naszymi ze Straży Miejskiej, założenie tego typu kamery jest najbardziej wskazane, bo i, i tym się kierujemy. Dlaczego projekt na Dworcowej miał przewidziane pełne? Trudno mi powiedzieć. No, sorry, nie wiem. Teraz co do kup. No to jest temat, który boli tych, którzy nie mają psa albo którzy mają psa i zbierają te kupy, bo pretensje są do miasta, przy czym oczywiście ja bym chciał, żeby tego nie było. Tak naprawdę ten problem to jest problem, który fundują nam ci, którzy mają psa i niezgodnie się zachowują z zasadami pewnej wspólnoty, którą tworzymy. Sposób jest jeden. Sposób jest taki, żeby, nie wiem, zatrudnić z tysiąc strażników miejskich, pan komendant by ich przyjął i we wszystkich miejscach, gdzie psy się udają, był strażnik miejski. Inaczej się nie da. Jeżeli sami nie zbudujemy sobie tej świadomości, nie będziemy mieli sobie tej dyscypliny, to nie wierzę, że siły Straży Miejskiej, czy policji, czy kogokolwiek innego nad tym zapanują, bo, bo taka jest rzeczywistość. I, i, i nie oczekujmy, że stu strażników, bo tyle jest w mieście, owszem, tu pan komendant nawet mi przygotował dane, takie oczywiście przypadki są wychwytywane. Zaraz jak odszukam na szybko, to powiem, jak to wygląda. Także to jest zjawisko, gdzie mam nadzieję, że strażnik, gdy zauważy coś takiego, to obojętnie nie przejdzie. Ale, ale po prostu, no, możemy stu kolejnych strażników, ale znowuż państwo będę musiał zapytać, jak stu kolejnych strażników to jest, tak myślę, z piętnaście milionów złotych, to już jest ta cała jedna, jedyna inwestycja, na którą nam zostało, więc na tym polega zarządzanie takimi kwestiami. No, nie mam w tej chwili tak na szybko. I jeszcze trzeci temat, który pan poruszył.
Kwestia tego, tej inwestycji, ta inwestycja jeszcze nie jest zakończona. W tej chwili trwają jeszcze, no może tam nie widać ludzi, ale nie ma jej odbioru, więc wydział, który to nadzoruje, że tak powiem, będzie egzekwować wykonanie zgodnie z planem i zgodnie z projektem. Także tutaj pani prezydent mi podpowiada, że ten projekt nie został jeszcze zakończony, w sensie nie został odebrany. I, i myślę, druga kwestia, jak tam się pojawia zieleń, to już będzie musiała być oczywiście przez Wydział Gospodarki Komunalnej, o tą zieleń będziemy tam dbać.
Dzień dobry, Ewa Koźlak. Ja reprezentuję mieszkańców niestety ulicy Gruntowej. Panie prezydencie, mówi pan dużo, jak każdy po kolei z prezydentów, o pieniądzach. Nie ma pieniędzy, nie ma środków, nie ma tak. To w takim razie, czy są w takim, czy można pieniądze wyrzucać do błota? Stać nas na to?
O. I
Skoro ja rozumiem, że ulic się nie robi, których nie ma, nie ma projektów, nie ma zezwoleń. Ulica Pogodna, trzydzieści lat temu mieszkańcy zrobili projekt za swoje pieniądze, różne instalacje za swoje pieniądze. Dzisiaj miasto zrobiło, zapłaciło za projekt, za zezwolenia. Właściwie już miała być łopata wbita. No niestety, za wcześnie były wybory. Ja mam pytanie, co z ulicami, gdzie już wszystko jest, pozwolenia, projekty?
wszystko to są pieniądze. Jeszcze raz powtórzę. No, no, szanowni Państwo, ja nie będę was okłamywać, bo po prostu nie mam tego w zwyczaju. Po to mówiłem, że było pięćdziesiąt milionów wirtualnych przychodów w, pla- w planie budżetu i wtedy byłyby to osiedlówki na papierze, bo faktycznie by ich nie było. I osiemdziesiąt czy odwrotnie, osiem, no już tam osiemdziesiąt milionów kosztów, tak? No po prostu proszę zajrzeć do budżetu miasta, każdego zachęcam, jest na stronie internetowej, tam każda złotówka jest opisana. Jeżeli ktoś rozpętał tego typu informacje albo nadzieję, najgorsze jest wzbudzić nadzieję, a potem tego nie zrealizować. Ja jestem w tej niewdzięcznej roli, że ktoś rozbudził nadzieję, a pretensje są do mnie. Bo ja tych nadziei nie rozbudzę nigdy, jak nie będę wiedział, że nie mam pieniędzy. Nigdy nie użyję słowa obiecuję, jak nie będę w stanie tego zrealizować. I proszę mnie z tego rozliczyć. Jak powiem, że obiecuję, to znaczy, że będzie. Ale dlatego ktoś, nie wymieniaj, nie muszę wymieniać nazwiska, obiecał coś, co było nierealne. Owszem, byłoby realne, gdybyśmy w listopadzie zlikwidowali komunikację miejską. Proszę bardzo. Ale to byłoby do mnie wtedy pretensje, tak? Więc proszę mnie zrozumieć, że Ja nie wyrzucam pieniędzy i, i, i tego nie chcę robić, stąd, stąd nasz, to jest niewdzięczna rola, tak jak mówię, niewdzięczna rola, gdy nie ma dużo pieniędzy, no ale to jest rola, którą jak przyjdzie dziecko, mamo, kup mi to, a mama powie, nie mam pieniędzy. To jest dokładnie taka sama rola moja dzisiaj na tym spotkaniu. I każdy, kto się znalazł w takiej sytuacji jako mama, wie, że nie mogę kupić dziecku zabawki, bo mi nie starczy na chleb. No i dokładnie jest w mieście. Tylko, tylko nie ma, uważam, takiej świadomości, że, że, że to nie zła wola, bo tu nie ma złej woli. My chcemy podejmować jak najlepsze decyzje. Ale jeżeli nie mamy pieniędzy, to, to nie, ale też nie obiecamy wtedy, tak? Dlatego to, co jest realne, mówimy obiecuję, ale obiecuję to jest jak wykonać w moich ustach. A to tego słowa nie użyję nigdy, tylko po to, żeby, nie wiem, przebrnąć przez to spotkanie i przyjść na następne, nieważne za rok, za dwa i, i wtedy dopiero miałbym, byłbym w nieprzyjemnej sytuacji. Ter- inaczej, projekt budowlany jest wart, ważny, a to nie będzie miało znaczenia, od razu mówię, bo takich projektów jest pięćdziesiąt. Taka jest prawda, bo ktoś kazał robić projekty, nie mając na nie pokrycia na wykonanie. No taka jest rzeczywistość. No to są, to są takie działania. Obiecać, rób mi pięćdziesiąt projektów, ale już na wykonanie w projekcie nie było. Tak jak Fordoniakom obiecano masterplan dla Fordonu, rozbudzono nadzieję, a w budżecie nie było ani złotówki na realizację tego. No to taka metoda wyborcza pewnie, no ale obiecuję, że ja takiej stosować nie będę.